Ostatnia przed wakacjami sesja Rady Miasta Ostrów Mazowiecka zorganizowana została w połowie czerwca. Wtedy też tradycyjnie głosowano za udzieleniem absolutorium burmistrzowi miasta. Zanim jednak radni przeszli do rozmów o stanie budżetu i oceny działań włodarzy Ostrowi w dwa tysiące osiemnastym roku, Rada podjęła uchwałę zezwalającą firmie W R I Developer Spółka z o o budowę dwóch kolejnych w mieście bloków mieszkalnych pięciokondygnacyjnych przy ulicy Kolarskiej. Dodatkowo inwestor zobowiązał się do wykonania przebudowy ulicy, wymiany kanalizacji sanitarnej i jej całkowite wyasfaltowanie. Później dyrektor Biura Promocji Michał Kulesza przedstawił prezentację o działaniach podejmowanych na rzecz promocji miasta. Mówił o prowadzonej stronie internetowej, o Facebooku, o wydawanym przez urząd biuletynie, także o współpracy z mediami, innymi firmami i przedsiębiorstwami, również o formach kontaktu z mieszkańcami poprzez organizowanie różnych spotkań i konsultacji społecznych. Następnie burmistrz przeszedł do zaprezentowania raportu o stanie miasta za dwa tysiące osiemnasty rok. Konieczność przygotowania takiego raportu jest nowością w samorządach terytorialnych. Dokument jest niejako podsumowaniem poprzedniego roku i tego, co zostało zrobione, zarówno jeśli chodzi o realizację budżetu, wykonane inwestycje, jak również działalność miejskich jednostek i spółek, osiągnięć szkół podlegających pod miasto oraz działań związanych z pomocą społeczną. Raport jest dostępny do zapoznania się na stronie internetowej urzędu. W głosowaniu za udzieleniem burmistrzowi wotum zaufania jedenastu radnych opowiedziało się za, dziesięciu wstrzymało się od głosu. Takim samym wynikiem zakończyły się głosowania w sprawie zatwierdzenia sprawozdania finansowego i z wykonania budżetu oraz głosowanie w sprawie udzielenia burmistrzowi absolutorium.
Jestem w klubie, który od samego początku wspiera burmistrza i współpracuje razem z panem burmistrzem. Doceniamy taką dobrą politykę pana burmistrza, czyli nastawienie na rozwój całego miasta. To bardzo, myślę, wymownie wybrzmiało w stanowisku całego klubu. Pokazywało ono taki harmonijny rozwój całego miasta, czyli nastawienie na wszystkie obszary.
Radni głosujący za podkreślali w dyskusji fakt, że dużo środków na inwestycje pozyskuje się z zewnątrz. Pracownicy wydziałów Urzędu Miasta piszą dobre wnioski, które są wysoko punktowane, dzięki czemu tak niewielkie miasto jak Ostrów Mazowiecka dostaje duże dotacje na projekty drogowe, kulturalne i inne. Przy udzielaniu absolutorium od głosu wstrzymali się radni klubu Niezależni Razem.
Uważam, że pan burmistrz bardzo dużo zrobił i to podkreślaliśmy, pogratulowaliśmy panu burmistrzowi za, za to, co w mieście zrobił, to, co widać, bo i mieszkańcy myślę, że też to widzą. Natomiast nas troszeczkę martwi brak współpracy z naszym klubem. No my jesteśmy w jakiś sposób marginalizowani. Składamy różne wnioski o przekształceniu wieczystym w prawo własności, na które mieszkańcy bardzo czekają. Złożyliśmy to w marcu. Nie ma żadnego odzewu. Chcieliśmy ceny śmieci, żeby była kalkulacja, żeby to nie wynikało z nie wiadomo czego, żebyśmy byli przekonani, że w istocie powinny być ceny podniesione.
No niestety nas nie traktuje się po partnersku i nas to troszeczkę boli. Jest nas dziewięciu plus Stanisław Dylewski i no, no dziesięć osób też by się starało pracować dla tej rady, bo myślę, że każdy z nas mógłby wnieść coś do tej rady, a tak to tak troszeczkę nas to zniechęca. No i myślę, że do końca też nie byliśmy przekonani co do wszystkich inwestycji, które pan burmistrz akurat tutaj prowadzi i stąd było nasze stanowisko. No, nas traktują jako totalną opozycję. My głosujemy w sprawach ważnych dla miasta, zawsze głosujemy za. Dzisiaj dalej też będziemy głosować za i tak, tak jest nasze stanowisko. Zresztą w naszym klubie jest bardzo dużo wartościowych ludzi, którzy są starymi samorządowcami, skarbnicy, skarbnik, pan zastępca i byśmy mogli dużo pomóc w tym mieście i dużo wnieść. No niestety jesteśmy traktowani troszeczkę tak, tak nie po koleżeńsku i nie po przyjacielsku i stąd też nasze takie troszeczkę rozgoryczenie.
Burmistrz dziękował radnym za udzielenie absolutorium. Słowa uznania skierował również do swoich współpracowników, którzy na co dzień wkładają dużo pracy w to, aby sprawy miasta szły w dobrą stronę.
dziesięć do jedenastu to jest korzystny dla mnie wynik. Trzeba tutaj zauważyć, że nikt z radnych nie był przeciwko, chociaż popierających było jedenastu. Jestem grupie Prawa i Sprawiedliwości po prostu wdzięczny za docenienie naszej pracy. Przecież to jest praca nie tylko burmistrza miasta, ale całego kierownictwa, współpracowników i po prostu pracowników różnych instytucji, ratusza, ale też spółek, przedsięb- szkół, przedszkoli, instytucji kultury. To jest dla mnie duża sprawa, zarówno wizerunkowo, jak też po prostu tak osobiście, zawodowo. Jestem usatysfakcjonowany. Wiele ulic, wiele przedsięwzięć o charakterze kulturowym, wyzwania w postaci sięgania po środki zewnętrzne są dla nas codziennością, jesteśmy tutaj skuteczni. To wszystko dzisiaj zostało docenione i jestem wdzięczny i bardzo dziękuję.
Rada późniejszymi uchwałami wyraziła zgodę na udzielenie parafii pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, dotacji na prace konserwatorskie przy zabytkowym kościele oraz na cmentarzu parafialnym przy ulicy Lubiejewskiej. Jednogłośnie wprowadzono drobne zmiany w budżecie na ten rok i wieloletniej prognozie finansowej. Na koniec przyjęto uchwałę w sprawie powołania zespołu opiniującego kandydatów na ławników.